O tym, że Kukiz łączy siły z P S L-em, poinformowano w zeszłym tygodniu. Oba ugrupowania wystawią jedną listę w zbliżających się wyborach parlamentarnych.
My idziemy z list P S L-u, bo to nie jest sojusz sensu stricte, że my w jakiś sposób zasilamy partię P S L lub klub P S L, tylko idziemy ze wspólnych list z Koalicji Polskiej, które stworzył P S L.
Rozmowy pomiędzy ruchami trwały dosyć długo.
To była bardzo sensacyjna dla opinii publicznej, natomiast nie dla nas, ponieważ my wiedzieliśmy, że wewnątrz P S L-u, że takie rozmowy trwają, tylko one trwały bardzo długo, ponieważ najważniejszym punktem były ustalenia programowe, bo na tym najbardziej zależało Pawłowi Kukizowi, żeby P S L zgodził się na jego postulaty, no i żeby Kukiz zgodził się na nasze.
Ciągle nie wiadomo, kto będzie liderem listy w okręgu radomskim.
Tutaj jest oczywiście dwóch naturalnych kandydatów, czyli po-, po-, poseł Maliszewski i ja, jedynka jest jedna.
No poseł Maliszewski i pan, tak? <laughs> No właśnie. I co pan przypuszcza?
Myślę, że ona przypadnie jednemu z nas.
Na liście najprawdopodobniej znajdzie się również Adam Duszyk, który był kandydatem P S L-u na prezydenta Radomia w ubiegłorocznych wyborach.
Dostałem, dostałem taką propozycję, że będzie to wysokie miejsce. Uważam, że tak powinno być. W końcu reprezentuję dwustutysięczne miasto, największe miasto okręgu numer siedemnaście, więc uważam, że gdyby to była jakaś odleglejsza pozycja, byłoby to też dyshonorem dla Radomia.
Jak udało nam się dowiedzieć nieoficjalnie, jedynką w Radomiu ma być Mirosław Maliszewski, natomiast Robert Mordak będzie otwierał listy w innym okręgu wyborczym. Oficjalne listy P S L u i Kukiza powinniśmy poznać w najbliższy weekend.